Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od miesięcy znajdują się w centrum zainteresowania mediów, które śledzą każdy krok jednej z najgłośniejszych par polskiego show biznesu. Teraz, gdy do ich ślubu pozostało zaledwie kilka tygodni, sensacyjne doniesienia tabloidów rzuciły cień na to wydarzenie. Według informacji, które obiegły prasę, szesnastoletni syn aktorki Adam miał podjąć decyzję o nieuczestniczeniu w uroczystości. Ta wiadomość wywołała ogromne poruszenie i natychmiast postawiła wiele pytań o prawdziwe relacje w rodzinie. Katarzyna Cichopek, znana z serialu M jak Miłość i wielu projektów telewizyjnych, od dawna łączy życie zawodowe z osobistym w blasku reflektorów. Jej związek z Maciejem Kurzajewskim, dziennikarzem sportowym i prezenterem telewizyjnym, od początku wzbudzał emocje od entuzjazmu fanów po krytyczne komentarze sceptyków. Teraz przygotowania do ślubu, które miały być zwieńczeniem ich miłości, nabrały zupełnie innego wymiaru, gdy pojawiły się informacje o nieobecności syna Katarzyny. Adam, który dorastał z dala od medialnego zgiełku, znany jest z tego, że unika blasku fleszy i publicznych wystąpień. Jednak decyzja, by nie pojawić się na tak ważnej uroczystości, nie jest zwykłym wyborem, lecz sygnałem, że w tle dzieje się coś więcej. Doniesienia prasy bulwarowej wskazują, że relacje w rodzinie mogą być napięte, a emocje towarzyszące przygotowaniom do ślubu wymknęły się spod kontroli. Bliscy pary podkreślają, że Katarzyna od dłuższego czasu próbuje łączyć obowiązki matki, partnerki i osoby publicznej, co nie pozostaje bez wpływu na jej psychikę. Każde spojrzenie, każda reakcja na pytania dziennikarzy zdradza mieszankę stresu i determinacji. Cichopek, mimo uśmiechu, który prezentuje w mediach, musi mierzyć się z trudnymi emocjami związanymi z decyzją syna. Jego nieobecność uderza w nią jako w matkę, ale także jako w kobietę, która chciała, aby ten dzień był symbolem jedności. Zachowanie Adama opisywane przez prasę wskazuje, że chłopak w ostatnich miesiącach stał się bardziej zamknięty i zdystansowany wobec wydarzeń w życiu matki. Wspólne spotkania rodzinne są coraz rzadsze, a w rozmowach pojawia się chłód, którego wcześniej nie było. To właśnie te detale, które wychodzą na jaw, budują atmosferę tajemnicy i niepokoju wokół zbliżającej się ceremonii. Ślub Katarzyny i Macieja, zaplanowany na dwudziestego piątego października, miał być kulminacją ich historii miłosnej, ale teraz stał się także areną pytań o prawdziwe relacje w rodzinie. Czego naprawdę brakuje w tej układance i dlaczego młody Adam podjął taką decyzję? Na odpowiedź trzeba będzie jeszcze poczekać, a tymczasem każda nowa informacja podsyca napięcie i emocje. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych wiadomości o tej sprawie i poznać kulisy najgłośniejszego ślubu roku.
Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski stoją dziś na progu jednego z najważniejszych dni w swoim życiu. Według doniesień medialnych dwudziestego piątego października ma stać się datą, która na zawsze zapisze się w historii ich związku. To właśnie tego dnia para planuje powiedzieć sobie sakramentalne tak i choć sama ceremonia ma mieć charakter kameralny z udziałem najbliższych przyjaciół i rodziny, to emocje, które towarzyszą przygotowaniom, są ogromne i pełne napięcia. Świat Gwiazd informuje, że najbliżsi Katarzyny i Macieja już otrzymali zaproszenia i przygotowują się do tego wyjątkowego wydarzenia wyjątkowego, ponieważ zarówno Cichopek, jak i Kurzajewski od miesięcy znajdują się pod baczną obserwacją opinii publicznej, a każdy ich gest, każda wspólna fotografia staje się tematem komentarzy i spekulacji. Z jednej strony fani dopingują im w drodze do szczęścia, z drugiej krytycy z uwagą śledzą każdy sygnał, który mógłby sugerować pęknięcia w ich relacji. Atmosfera wokół ślubu jest podsycana przez fakt, że sami zainteresowani bardzo ostrożnie podchodzą do ujawniania szczegółów. Ich menedżer Patryk Wolski w rozmowie z mediami nie potwierdził oficjalnie daty, jednak zaznaczył, że uroczystość faktycznie się odbędzie. To milczenie i jednoczesne zapewnienie tylko wzmacnia aurę tajemnicy i sprawia, że zainteresowanie opinii publicznej rośnie z dnia na dzień. Relacja Katarzyny i Macieja dojrzewała na oczach widzów początkowo pełna niedopowiedzeń. Dziś jawi się jako związek silny i oparty na wzajemnym wsparciu. Aktorka znana z ciepła i energii wnosi do tej relacji emocjonalną otwartość, Maciej natomiast z racji swojego doświadczenia w mediach zachowuje większą powściągliwość. Razem tworzą równowagę, która w życiu codziennym staje się ich siłą. Bliscy pary podkreślają, że w ich wspólnych gestach widać naturalną bliskość, trzymanie się za ręce, podczas wyjść publicznych krótkie spojrzenia, które zdradzają więcej niż słowa, a także spokojną pewność, że ich decyzja o wspólnym życiu została dobrze przemyślana. Jednocześnie przygotowania do ślubu wprowadzają napięcie, które widoczne jest w codziennym funkcjonowaniu obojga. Każdy dzień wypełniają rozmowy o szczegółach ceremonii. Listy gości, próby pogodzenia harmonogramów zawodowych z planami prywatnymi. Katarzyna wciąż aktywna zawodowo dzieli czas pomiędzy nagrania a obowiązki rodzinne. Maciej jako dziennikarz sportowy pracuje w rytmie, który nie zawsze pozwala na spokojne planowanie. W tym napięciu pojawiają się drobne nieporozumienia, ale też chwile, w których oboje jeszcze mocniej utwierdzają się w przekonaniu, że razem potrafią sprostać każdemu wyzwaniu.
Na psychikę Katarzyny wpływa także presja otoczenia. Wiele osób pamięta jej wcześniejsze życie rodzinne i dziś zestawia je z nowym etapem, którego symbolem ma być ślub z Maciejem. Aktorka, świadoma spojrzeń i komentarzy, stara się zachować równowagę pomiędzy rolą matki, partnerki i osoby publicznej. Każde jej wystąpienie telewizyjne, każdy wpis w mediach społecznościowych staje się elementem większej układanki, która dla opinii publicznej ma potwierdzać szczerość i stabilność relacji. Maciej z kolei pozostaje bardziej zamknięty w sobie, ale w prywatnych kontaktach z bliskimi daje odczuć, że planowany ślub jest dla niego wydarzeniem o ogromnym znaczeniu. Podkreśla, że w Katarzynie odnalazł spokój i partnerstwo, a jej obecność daje mu pewność w świecie pełnym medialnych nacisków. Ich interakcje są opisywane przez znajomych jako pełne ciepła, a jednocześnie budujące napięcie, bo widać, że oboje czują ciężar oczekiwań i odpowiedzialność za to, by ich wspólna przyszłość okazała się spełnieniem. Nie bez znaczenia pozostaje fakt, że para zapowiedziała chęć podzielenia się swoim wyjątkowym dniem z obserwatorami w mediach społecznościowych. To deklaracja, która w dzisiejszych czasach tylko potęguje zainteresowanie i wprowadza dodatkowy element oczekiwania. Widzowie, którzy od dawna śledzą ich losy w programach telewizyjnych i na łamach prasy, teraz otrzymają możliwość zajrzenia do najbardziej intymnego momentu ich życia. Zbliżający się ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego jawi się więc nie tylko jako wydarzenie rodzinne, ale także jako kulminacja historii, która od miesięcy elektryzuje opinię publiczną. To opowieść o miłości dojrzewającej w blasku kamer, ale także o codziennych zmaganiach, emocjach i decyzjach, które muszą podejmować dwie osoby stojące w centrum uwagi. Według najnowszych ustaleń Super Expressu przygotowania do ślubu Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego nabrały wyjątkowego tempa, ale w tle tych wydarzeń pojawiła się informacja, która wzbudziła ogromne emocje. Syn aktorki Adam, przebywający obecnie na wymianie uczniowskiej w Argentynie, nie będzie mógł uczestniczyć w uroczystości. To rozstrzygnięcie jest dla Katarzyny źródłem dużego smutku, ponieważ marzyła o tym, by w dniu ślubu towarzyszyły jej oboje dzieci. Adam wyruszył do Ameryki Południowej kilka miesięcy temu w ramach programu edukacyjnego, który ma mu zapewnić nowe doświadczenia i szansę na rozwój osobisty. Zgodnie z planem ma spędzić tam cały rok szkolny, a powrót na kilka dni do kraju byłby logistycznie niemal niemożliwy.
Podróż z Argentyny do Polski to nie tylko ponad trzydzieści godzin w drodze, liczne przesiadki i zmęczenie, ale także koszty, które w praktyce uniemożliwiają taką operację. Dla Katarzyny ta sytuacja ma wymiar bardzo osobisty. Bliscy mówią, że w ostatnich tygodniach aktorka częściej wspomina o synu i tęsknocie za jego obecnością. Przygotowując się do ceremonii, nie ukrywa, że brak starszego dziecka będzie dla niej bolesny. Mimo to stara się zachować równowagę i koncentruje się na radości, jaką daje jej córka Helenka. Dwunastolatka przeżywa nadchodzący ślub z ogromnym entuzjazmem i aktywnie uczestniczy w przygotowaniach. Od wyboru dodatków po rozmowy z mamą o sukni ślubnej, Helenka staje się dla niej wsparciem i źródłem uśmiechu. Znajomi pary podkreślają, że Maciej Kurzajewski stara się w tej sytuacji otoczyć Katarzynę dodatkową opieką. Wie, że decyzja Adama nie wynika z braku chęci, lecz z okoliczności niezależnych od niego. Dlatego w rozmowach z bliskimi podkreśla, że dzień ślubu ma być czasem radości, a obecność córki i najbliższych osób nada mu szczególnego znaczenia. Tymczasem przygotowania nabierają coraz bardziej konkretnego kształtu. Wybrano już miejsce ceremonii, które według ustaleń mediów znajduje się w jednej z najbardziej malowniczych lokalizacji w Polsce. Mała liczba zaproszonych gości sprawi, że wydarzenie będzie miało charakter kameralny, ale jednocześnie niezwykle elegancki. Dla Cichopek istotnym punktem było także przygotowanie sukni ślubnej, którą specjalnie dla niej projektuje Wiola Piekut. Każdy detal stroju ma podkreślać jej styl i osobowość, a jednocześnie współgrać z atmosferą uroczystości. Otoczenie pary dodaje, że mimo pojawiających się trudności, nastroje w domu Katarzyny i Macieja są pełne ekscytacji i napięcia charakterystycznego dla ostatnich tygodni przed ślubem. Rozmowy o logistyce przeplatają się z chwilami wzruszeń, a codzienne obowiązki nabierają nowego sensu, bo wszystko koncentruje się wokół jednego dnia, który ma stać się początkiem nowego etapu. Nieobecność Adama wciąż pozostaje cieniem, który kładzie się na tych przygotowaniach, ale zarówno Katarzyna, jak i Maciej starają się znaleźć w tym równowagę, wiedzą, że jego wybór jest związany z edukacją i przyszłością, co w dłuższej perspektywie jest dla niego szansą i spełnieniem marzeń. Ślub, który odbędzie się dwudziestego piątego października, jawi się więc nie tylko jako celebracja miłości, ale także jako wydarzenie pełne emocji rodzinnych, w których radość splata się z tęsknotą, a decyzje dorosłych muszą pogodzić się z życiowymi wyborami dzieci. Ślub Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego od tygodni pozostaje w centrum uwagi mediów i fanów show biznesu.
Najnowsze doniesienia wskazują, że przygotowania do ceremonii wchodzą w decydującą fazę, a każdy szczegół ma znaczenie dla pary, która chce, by ten dzień zapisał się w pamięci jako wyjątkowy. Według źródeł bliskich parze atmosfera w ich domu jest pełna emocji i ekscytacji. Helenka, córka Katarzyny, odgrywa coraz większą rolę w przygotowaniach. Dwunastolatka nie tylko towarzyszy mamie w przymiarkach sukni, ale także chętnie uczestniczy w rozmowach dotyczących dekoracji i oprawy uroczystości. Jej zaangażowanie daje Kasi siłę i energię w sytuacji, gdy nieobecność syna Adama stała się dla niej źródłem smutku. Maciej Kurzajewski podkreśla w rozmowach z najbliższymi, że najważniejsze dla niego jest, aby tego dnia Katarzyna czuła wsparcie i spokój. Prezenter osobiście nadzoruje kwestie organizacyjne i często bierze na siebie obowiązki, które pozwalają partnerce skupić się na emocjach i rodzinie. To on zajmuje się kontaktem z dostawcami, muzyką i logistyką całego wydarzenia. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od lat budują rozpoznawalne marki zawodowe, które dziś spotykają się w jednym miejscu ekranów telewizyjnych i porannego formatu Polsatu. Ich ścieżki, mimo różnic tematycznych, mają wspólne mianowniki: konsekwencje, pracowitość oraz umiejętność odnawiania zainteresowania widzów bez uciekania w doraźne sensacje. Kariera Katarzyny Cichopek zaczyna się wcześnie od zajęć w klubie teatralnym Haliny i Jana Machulskich w Teatrze Ochoty, gdzie uczy się dyscypliny scenicznej i buduje swobodę pracy z tekstem. Równolegle stawia na edukację, kończy liceum imienia Jana trzeciego Sobieskiego, a następnie studia magisterskie z psychologii relacji międzykulturowych w S W P S, co w kolejnych latach przekłada na styl prowadzenia programów i kontakt z publicznością. Telewizyjny debiut w serialu Boża Podszewka daje rozpoznawalność środowiskową, lecz to rola Kingi w M. Jak miłość przynosi efekt skali, regularna obecność w prime time wypracowuje trwały wizerunek osoby ciepłej, wiarygodnej i bliskiej widzom. Popularność wzmacnia zwycięstwo w Taniec z gwiazdami, które otwiera drogę do własnej oferty na rynku tanecznym i wydawniczym, gdzie Cichopek umiejętnie łączy rozrywkę z praktycznymi poradami dla rodzin i młodych mam. W kolejnych sezonach stabilizuje pozycję jako prowadząca widowisk rozrywkowych, współprowadzi festiwale i koncerty. Buduje doświadczenie live, a jej występy cechuje punktualność w narracji i czytelne tempo. W teatrze debiutuje w Kamienicy, co domyka trójkąt kompetencji.
Ekran, scena i konferansjerka. W pracy publicznej chętnie angażuje się w akcje społeczne dotyczące zdrowia kobiet i wsparcia dzieci, co wzmacnia wiarygodność wizerunkową. W rankingach rozpoznawalności i wartości reklamowej przez lata utrzymuje miejsce w czołówce, co potwierdza odporność marki na zmiany ramówek i mód telewizyjnych. Ostatnie lata to pivot do roli współprowadzącej poranne pasma najpierw w T V P, a następnie w Polsacie, gdzie w duecie z Maciejem Kurzajewskim dowozi codzienny format wymagający dużej elastyczności antenowej i gotowości do natychmiastowej reakcji. Maciej Kurzajewski wchodzi do mediów z zapleczem sportowym i muzycznym, co w telewizji sportowej tworzy pożądany profil komentatora o szerokiej wrażliwości kulturowej. Pierwsze szlify zdobywa w redakcji T V P Sport pod okiem doświadczonych mentorów, następnie współtworzy dział sportowy T V N i prowadzi serwisy informacyjne, co hartuje warsztat antenowy i uczy precyzji języka. Przeskok między stacjami i powroty do T V P budują portfolio obejmujące studia wielkich imprez, od skoków narciarskich po mundial i igrzyska, gdzie liczy się timing, odporność na presję i umiejętność klarownego tłumaczenia złożonych wydarzeń w czasie rzeczywistym. Równolegle prowadzi rozrywkowe formaty i programy poranne, co poszerza spektrum kompetencji z komentatora na gospodarza widowiska na żywo. W dorobku ma wywiady długie formy i książkowy portret mistrza sportu, co potwierdza sprawność w rozmowie i prowadzeniu narracji biograficznej. Epizody wizerunkowych turbulencji zamienia w lekcję zarządzania kryzysem, po której wraca do głównych pasm, potwierdzając lojalność widowni i zaufanie anteny. Wielokrotne telekamery cementują status jednego z najbardziej rozpoznawalnych prezenterów sportowych w kraju. W ostatnich sezonach dołącza do Polsatu oraz zespołu Polsat Sport i płynnie przenosi styl prowadzenia na poranny format, gdzie wymagana jest ciepła energia i rytm rozmowy inny niż w studiu meczowym. We wspólnej pracy Cichopek i Kurzajewski łączą wrażliwość psychologiczną z dyscypliną reporterską, co daje mieszankę przyjazną porannym widzom. Ona dba o emocjonalny komfort rozmówców i klarowny przekaz poradniczy. On pilnuje porządku informacji i płynności łączeń. W efekcie duet dostarcza ramówce stabilny produkt antenowy z wysoką kulturą języka i przewidywalną jakością realizacyjną. Ich współpraca w mediach społecznościowych wzmacnia zasięg programu, tworząc pętlę pomiędzy anteną a widzem mobilnym, który ogląda skróty i kulisy. Na rynku komercyjnym oboje pozostają atrakcyjni dla reklamodawców. Dzięki konsekwentnie prowadzonej komunikacji ich wizerunki kojarzą się z rzetelnością i rodzinnym etosem, co przekłada się na kampanie edukacyjne, zdrowotne i lifestyle.
U Cichopek naturalnym polem są projekty prozdrowotne i parentingowe, u Kurzajewskiego inicjatywy sportowe i wydarzenia masowe, gdzie potrzebny jest głos gospodarza o spokojnym autorytecie. W perspektywie ramówkowej duet ma potencjał do skalowania formatów specjalnych, wydania świąteczne plenerowe relacje z wydarzeń kulturalnych, wydarzeń sportowych i inicjatyw charytatywnych, gdzie liczy się chemia prowadzących i umiejętność szybkiego przełączania tonów. Od poradnika po breaking news potrafią utrzymać jednolity poziom emisji, co w planowaniu sezonu jest zasobem kluczowym. Bilans obu karier pokazuje dwa komplementarne modele rozwoju. Marka osobista Katarzyny Cichopek opiera się na bliskości z widzem i praktycznej użyteczności przekazu marka Macieja Kurzajewskiego na kompetencji informacyjnej i sprawności w dużych wydarzeniach. Gdy te modele pracują wspólnie, program zyskuje rzadką równowagę emocji i faktów, która buduje lojalność widzów w długim horyzoncie i uniezależnia format od krótkotrwałych trendów. W efekcie oboje konsekwentnie umacniają pozycję w czołówce polskich gospodarzy telewizyjnych, a ich wspólna obecność w porannym paśmie Polsatu staje się jednym z filarów oferty stacji na nowy sezon. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski umacniają swoją pozycję w mediach, wspólnie prowadząc program Halo tu Polsat, który szybko zdobył sympatię widzów. Naturalna chemia między nimi oraz połączenie doświadczenia dziennikarskiego Macieja z otwartością i energią Kasi sprawiły, że duet stał się jednym z filarów ramówki. Cichopek rozwija działalność publiczną i angażuje się w projekty społeczne dotyczące zdrowia kobiet i rodziny. Kurzajewski równolegle pracuje w Polsat Sport, prowadząc studia przy najważniejszych wydarzeniach sportowych i podkreślając profesjonalizm w transmisjach. Branża coraz częściej postrzega ich jako silny duet medialny, który może prowadzić także koncerty i wydarzenia specjalne. Ich wspólna obecność na antenie to gwarancja stabilności i zainteresowania widzów. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tego materiału i że wspólnie mogliśmy przyjrzeć się bliżej drodze zawodowej oraz życiu Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. To historia o pracy, pasji i sile, która rodzi się wtedy, gdy prywatne uczucia łączą się z profesjonalizmem na ekranie. Wasza obecność i zaangażowanie sprawiają, że te opowieści mają sens i docierają coraz dalej. Każde polubienie, każdy komentarz i każde udostępnienie buduje naszą społeczność i daje nam siłę, by tworzyć kolejne materiały. Jeśli chcecie nadal odkrywać kulisy życia gwiazd, poznawać ich sukcesy i trudności i być blisko wydarzeń, które elektryzują Polskę, koniecznie subskrybujcie nasz kanał, dzięki temu żadna nowa historia Was nie ominie, a razem będziemy mogli przeżywać kolejne emocje. Subskrybujcie już teraz i bądźcie częścią tej niezwykłej podróży.